No to zdjęcia zrobione kościoła i jadę.
Za 50 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Następnie skręć łagodnie w lewo.
Czyli tutaj gdzieś skręcamy w lewo.
Skręć łagodnie w lewo.
I tutaj też w lewo, tak? No to jedziemy tu w lewo. A jeszcze się wrócę, bo zobaczyłem, że taki ładny krzyż przydrożny tutaj jest. Jeszcze go wam pokażę. Fundatorzy Balbina i Jakub Grzybek z Norroc. Fundatorzy Balbina i Jakub Grzybek, J. Nowrot, 1936 rok. No i to jest w niedalekiej odległości od kościoła. Tam widać kościół. No ja wracam na swoją ścieżkę, którą mam jechać.
No, uwaga na głowę tutaj. Ale wiecie co? Tak teraz myślę nad tym drogowskazem, bo tutaj przez Starganiec i potem to pojechałbym do akademików na Zadolu. A tam był drogowskaz do Ligoty, czyli pomyliłem kierunki. No. Także przepraszam Was bardzo, ale wprowadziłem Was w błąd. Na początku, jak mówiłem, że będę miał po drodze Starganiec, jadąc do akademików.
Są akademiki, ale nie te. No, tutaj mam taką ścieżkę bardziej pieszą, no, ale już niedaleko mam do Stargańca, także damy radę. Także widzicie, dzisiaj nie dość, że się kiepsko zaczęło, także potem nie mogłem ze Stargańca wyjechać. Potem dojechałem raz do hałdy, musiałem się wracać. Potem objechałem całą hałdę z drugiej strony, też nie dało się przejechać. No, także nie jest tak wesoło nieraz z tą nawigacją, bo nawigacja prowadzi też przez takie drogi, które są no niestety niedostępne dla ruchu. Jest tam gdzieś może jakaś ścieżka obok, tak jak ten portier mi powiedział. No ale niestety z rowerem tam nie dałbym rady. A trzeba jednak no, mierzyć siły tak optymalnie. Trochę pod górkę. No, fajna ścieżka, fajna. O, zielony szlak to jest nawet pieszy. Nie zauważyłem wcześniej oznakowań. Tutaj jakiś strumyczek płynie z jednej strony. Tak wygląda z drugiej strony.
No, robi się duszno w tym lesie już. Rano było tak przyjemnie, fajnie. A teraz już duchota.
Za 200 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Za 400 metrów miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
A na Stargańcu są takie piękne sosny. Mówią na to sosny na szczudłach. Piękne. I te korzenie, które są odsłonięte i tak sobie tutaj wędrują po okolicy. A tam mamy kąpielisko Starganiec. Sosny sfotografowane.
Jeszcze wam pokażę ten pomost na Stargańcu. No i już dojeżdżam do autka. Zobaczcie, jak rano stąd wyjeżdżałem, było kilka aut. Tutaj z tej strony w ogóle nie było jeszcze. A z tej tu, gdzie moje autko stoi, jest full też, pełno. Także jakie popularne to miejsce jest. Tu każdy staje jak może. No akurat pod słońce jestem, ale powiem wam, że krętymi ścieżkami dojechaliśmy już do końca dzisiejszej trasy, do końca dzisiejszego odcinka. A ja dziękuję wam za uwagę, za obecność razem ze mną na tej wycieczce. I proszę was, napiszcie jakiś komentarz, dajcie lajka do góry albo lajka w dół. No i zasubskrybujcie mój... Ojej. I zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A widzimy się na kolejnej wycieczce rowerowej albo może jakiejś pieszej. No także serdecznie was zapraszam. Bądźcie ze mną na moim kanale. Cześć!